Już w sobotę w czwartej lidze świętokrzyskiej zmierzą się dwie drużyny z powiatu koneckiego, Neptun Końskie i Partyzant Radoszyce. Optymistyczne nastroje królują u konecczan, czego nie można powiedzieć o piłkarzach z Radoszyc. Obie drużyny jednak solidnie przygotowują się do spotkania i dadzą z siebie wszystko na stadionie gminnym przy ulicy Krakowskiej w Radoszycach w sobotę o godzinie jedenastej. Neptun Końskie rozpoczął rundę jesienną czwartej Ligi Świętokrzyskiej dwoma zwycięstwami oraz jedną porażką. Konecczanie rozpoczęli sezon pokonując wynikiem jeden zero Orlicza Suchedniów. Musieli jednak uznać wyższość Czarnych Połaniec, przegrywając cztery do dwóch. Zawodnicy z Końskich są jednak bardzo optymistycznie nastawieni po wygranej z Naprzodem Jędrzejów wynikiem trzy do jednego. Teraz Neptun ciężko trenuje przed derbami z Partyzantem Radoszyce.
W każdym meczu gramy o trzy punkty i w tym meczu też tak będzie. No bo jako takiego przeciwnika, jak jest Partyzant, nie boimy się w żadnym wypadku. Jedziemy zagrać bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Jak gdyby przeciwnik jest no, w kryzysie, no a my to musimy wykorzystać.
Dla zawodników z Radoszyc sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty jeden rozpoczął się fatalnie. Zero strzelonych bramek, dwanaście straconych, trzy przegrane mecze. Sytuację podsumował w rozmowie z nami trener drużyny Jan Luzar.
Ciężko o optymizm, kiedy w meczu poprzednim e, kontuzji doznaje trzech obrońców, tak?
Mhm.
Więc praktycznie cały blok defensywny przestał istnieć, którym, którym do tej pory żeśmy występowali, graliśmy, tak? No widać, gdzie mamy problemy, tak? Zero strzelonych bramek, to mnie najbardziej martwi w tej chwili, bo nie jest tak, że nie mamy sytuacji, bo te sytuacje się pojawiają i to naprawdę dobre sytuacje, tylko mamy problem z finalizacją. Próbujemy na, na tygodniu na tym pracować, no niestety przychodzi mecz, gdzieś, no nie wiem, czy ucieka koncentracja, czy, czy jakiś paraliż przed, jak, jak zawodnicy stają powiedzmy w oko w oko, no ale z bramkarzem sam na sam, takiej sytuacji nie wykorzystujemy.
Mhm.
Więc to jest największy problem.
Kontuzji doznał Michał Misztal, którego w rundzie na pewno nie zobaczymy już na boisku. Kapitan Partyzanta ma zerwane więzadła. Piotr Stefański z powodu mocno ponadciąganych więzadeł w kolanie nie wystąpi w najbliższych meczach. Natomiast Wiktor Gola, który miał stłuczone żebra, będzie do dyspozycji w najbliższym spotkaniu. Jeszcze nie zapadła decyzja o tym, kto zastąpi kontuzjowanych zawodników. Jak rozstrzygnie się starcie koneckich drużyn, przekonamy się już w sobotę o godzinie jedenastej na stadionie gminnym przy ulicy Krakowskiej w Radoszycach. Relacje znajdziecie w naszym portalu.